Kra. Hu, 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 hu. O kurczę, zaraz kolacja u wujka Tomiego. A więc, jak ci się układa Janusz w rachunkach? Możesz nim laskać jak świnia. No, no, no. Jakie to dobre, jakie to dobre. A jak u ciebie, Angelika?
No, to dla mnie trochę dziwny temat. Mogę o tym nie wspominać? Mów, że... Aj, no dobrze. A więc zerwałam z nim.
Co? Naprawdę? Nie wierzę ci.
Ech, no bo kocham się w Harrym.
<laughs> Co? Yy, what? Hmm. Kto to idzie?
Cześć.
O, niespodziewany gość. Siadaj.
Czy myślisz, że... Um, leciutko się spóźniłam?
Hej, dla tych, którzy się spóźnili, nie mam tu miejsca. Hmm.
Hmm. Ale może sobie siądę.
O, Harry, o, Harry, jest Wigilia. Kurczę, kamień w bucie? Jak to? A mówiłem, nie iść tym tropem. Ała, nie w szczepionkę.
Mówię ci, Darek, to naturalne.
Papa, idę szukać bezpłatnej toalety. A, i tu nie wracaj. Ha, brawo, brawo.
Okej, czas na prezenty. E, no to tak, em, to wasze dziwny pakunek.
Wiem, tak jak zawsze. N C B N C w której ręce?
A tam nieważne. No dalej, dalej.
Yy, sweterek z kłaczków?
Mm, miam.
Tak, yy, podoba mi się. Okropne szaliki. Cześć, przepraszam za spóźnienie, miałem maraton.
Dla ciebie też coś mam, kochaneczku, żebyś miał co założyć w zimne dni. Momo.
No kurczę, jeszcze nigdy nie miałem szalika, który pachnie kurczakiem. Częstuj się, częstuj się. A teraz ojciec chce coś ogłosić. Mam nadzieję, że będą wesołe święta. Toast! Wesołych świąt. Co tam mówisz? Wesołych świąt, widzowie.